Ta dzisiejsza Ewangelia wydaje się trochę taką Ewangelią kontrastów, przeciwieństw, bo dzisiaj Jezus stawia przed nami dwa przykłady, albo właściwie jeden taki antyprzykład i przykład godny do naśladowania. Lubimy, kiedy ludzie wskazują na nas, kiedy ludzie nas naśladują, kiedy inspirują się naszym życiem, naszymi wyborami, decyzjami. Szczególnie to się dokonuje, kiedy mamy jakąś taką posługę, powiedzmy może znaczącą w kościele czy w społeczeństwie, chociażby na przykład my duchowni. Lubimy, kiedy ludzie powiedzą nam, że księdza, ojca przykład mnie czymś utwierdził, dziękuję za ojca posługiwanie, za ojca postawę, za ojca modlitwę, która mnie właśnie pociąga, która mnie nawraca. A dzisiaj Jezus, kiedy patrzy na uczonych w piśmie, na tych, którzy powinni właśnie być autorytetami, jakimiś wzorami w społeczeństwie, mówi: strzeżcie się tych postaw, strzeżcie się tego, co oni robią, jak oni się zachowują. I to bardzo musi szokować. Ale jeszcze bardziej szokuje to, kiedy, bo może stawać właśnie, jakie może być pytanie, no to w takim razie kogo mamy naśladować? Kto może dla nas być takim wzorem czy inspiracją? Jezus mówi, popatrzcie na wdowę, na ubogą wdowę, która nic nie ma. Ma ostatnie 2 grosze, nie? Ostatnie 2 monety. I wrzuciła do skarbony wszystko, co miała, nie to, co jej zbywało. Nie to, czym mogła się pochwalić, ale to, co może było wyrazem może jakiejś jej wstydu, kompleksów, tego, czy gdzieś może pokryjomu, żeby nikt nawet nie zobaczył tego, jak ma mało, ale oddała wszystko. I w życiu też nie jest ważne, ile daje, tak naprawdę. Jak daje. Czy to jest dużo, czy to jest mało. Tu nie chodzi o ilość, ale chodzi, czy jestem w stanie oddać wszystko. Czy jestem w stanie oddać wszystko, czy jestem w stanie zrezygnować ze wszystkiego. Bo dopiero wtedy zaczyna się jakaś taka przemiana w moim życiu. Wtedy zaczyna się nawrócenie. Pan Bóg nie jest jakimś bożkiem czy boginią, która zachwyca się, która mogłaby się zachwycać, zadawalać kadzidłami, drogocennymi darami, które moglibyśmy jakbyśmy połechtać ich czy swoje ego. Ale Pan Bóg jest kimś, kto zaprasza mnie do swojej do tej relacji ze sobą na zasadzie, że chce, żebym dał Mu wszystko. Dlaczego? Bo On również nie skąpi mi na łasce, na miłosierdziu, daje mi wszystko. Chrześcijaństwo to jest ryzyko oddania wszystkiego. Ale takie ryzyko, w którym mamy pewność, że kiedy oddamy wszystko Panu Bogu, to nic nie stracimy, ale jeszcze więcej zyskamy. Odwagi więcej.